No i zapraszamy na drugi mecz czwartego sezonu Ligi Akademickiej. Wataha kontra Krasnoludy.
Wataha oczywiście jako drużyna niebieska, Krasnoludy drużyna czerwona. No i zobaczmy. Obydwie drużyny oczywiście rozstawiają się w okolicach tutaj wejść do rzeki, więc nie będziemy mieli krwawego początku, smuteczek.
Krwawe będzie lekko, bo na pewno będzie walka o tej iglicy Skarnera, żeby nie przejął ich za mocno. Tak jak wspomniałem, są one zbufowane i sięgają. Ta przy Red Buffie sięga nawet do krugów i do raptorów, więc no...
<laughs> O, pięknie, to, to jest też bardzo fajnie zrobione w takim razie.
Więc jeżeli ktoś tam będzie próbował bić się z tym Skarnerem, to nie będzie dla niego zbyt dobre. Dobra, zobaczmy teraz, załapany poza pozycją jest Franchester.
Oj, Sylas.
No, na razie tylko drobne obicie rywala, żeby zabezpieczyć sobie te iglice dla Skarnera.
No, zobaczymy, co tutaj dalej się ewentualnie będzie działo. Na razie cisza i spokój na Summoner's Rifcie. No jakby nie Liga Akademicka. Oj.
No, na razie spokój, na razie wszystko przebiega po myśli chyba jednej i drugiej strony.
Zapomniałem, kurczę, no dobra, no nic. Będziemy mieli może jakąś chwilę przerwy, to... Dobra, jednak nie. Muszę, muszę niestety na chwilę e, schować ekran. No, faktycznie będzie nam to bardzo przeszkadzało, także bardzo przepraszam. Miałem to zrobić już troszeczkę wcześniej, ale już wracam.
To ja będę, ja będę teraz transmitował na żywo.
Już wracam.
Ja transmit...
Już wróciłem, także to była szybka kosmetyczna zmiana.
A już liczyłem tutaj, że będę mógł się wykazać audio deskrypcją tego, co się dzieje.
Jesteśmy już, jesteśmy już na wizji. <laughs> A co, będziesz chciał audiobooki robić? <laughs>
<laughs> No głosem już pracuję, więc jakieś doświadczenie jest.
No i, no i dobrze, no słuchaj, każdy, kto, każdy musi coś robić po, poza League of Legends, no. No ale dobrze, wróćmy do naszej gry, bo Skarner gdzieś kręci się w okolicy górnej alejki. Będzie wejście na to niebieskie wzmocnienie. Ja tylko sprawdził, tylko oczywiście czy jest. Nie, nie jest zbytnio zdecydowany. Natomiast Jarvan, z tego co widzę, to chyba już podebrał to wzmocnienie.
Tak, już jest skończone. Teraz zabiera, zabiera się za żabę w tamtych rejonach.
Na razie na spokojnie, chociaż teraz akcja na środkowej alejce, próbują tutaj się wymieniać uściskami zawodnicy. Wykopek. Jest rzucony Death Sentence, ale nie trafiony. Dobry unik.
Jeżeli ktoś się zastanawiał, dlaczego Jace jest w obecnej mecie bardzo silny, to teraz już ma odpowiedź, że wystarczy tak naprawdę jedna, dwie przemiany, no i te obrażenia z samej przemiany, nawet bonusy, no robią robotę.
Na środkowej alejce chyba będzie za chwilę jakaś wymiana drobna. No i teraz zobaczmy, Skarner wpada, jest podbicie, no i zobaczmy, bo tutaj no, Talia była w opałach, ale teraz Sferko musi uciekać.
Nawet nie drobna.
Cały czas małe poziomy zarówno zdrowia, jak i many mają obaj midlanerzy, więc Achito i Klis będą musieli się prędzej czy później wycofać.
No i niestety pauza.
No i pauza. Sferkow pisze o tym na czacie, że ping mu się nieco zwiększył, więc być może dlatego zużył tego flasha w średnio optymalny sposób.
Mhm. No cóż, troszkę szkoda, ale no musimy, musimy w takim układzie poczekać na ewentualnie obniżenie tego pingu. I miejmy nadzieję, że zdążymy oczywiście wrócić w miarę szybko. No było kilka akcji drobnych. Ta akcja na środku całkiem, całkiem ciekawa, no ale nadal widzimy, że jest bez ofiar. Linia dolna przepchnięta, górna też trochę przepchnięta przez Watahę. Także na razie póki co Wataha tutaj chce nieco, wydaje mi się, zdominować ten początkową, tą początkową fazę gry. No ale myślę, że krasnoludy na pewno tutaj odpowiedzą. Nie będą czekać biernie i się przyglądać, a co tutaj Wataha próbuje wykombinować.
No, nie, niewiele będzie tutaj brakło, żeby nam się ta walka rozkręciła. Widzimy już, że ee, o, zapauzowało mi się, nie wiem, czy tobie też.
No mnie, u mnie nie akurat. Widzisz, a ja akurat już teraz zapomniałem o tym, że była pauza i e, nie zastopowałem tego. U mnie jest cztery trzynaście, cztery czternaście. Chociaż dobra, zobaczmy, bo teraz tutaj trafiony zostaje Lucjan.
Okej, to już do ciebie dobiegnę.
Dwa staki zostały nałożone, no ale cały czas nie udaje się tych staków jednak dopełnić. No ale linia przejdzie w stronę Watahy w tym momencie.
To spauzuj, żebyśmy się znowu synchronizowali po tej przerwie krótkiej.
Dobra. Dobra, sprawdzę tylko, czy nie ma nigdzie tutaj jakiejś bitwy. Dobra, to będzie chwilowa pauza na cztery trzydzieści osiem.
Okej, to już dobiegam do ciebie powolutku.
Mhm.
Niestety po każdej pauzie spektator lubi się desynchronizować.
No musimy, musimy, no niestety, no tak, tak to już trzydzieści osiem.
cztery trzydzieści ile dokładnie? O, super, to już jestem.
Dobra, to uwaga, trzy, dwa, jeden, start. No i jak zastartowaliśmy, to od razu talia jest w opałach. Także widać, że chyba tam ping się zmniejszył. <laughs>
Ping się zmniejszył zdecydowanie, już wszystko jest tam pod kontrolą. I będziemy mogli wrócić do rozgrywki w pełnej krasie. Na górnej alei widzimy Sylas z problemami. Kennen, jak wspominaliśmy, jest dosyć łatwą postacią do ogrywania, zwłaszcza z kleptomancją. Może sobie obijać rywali.
Oj.
O, gdyby nie ten ward, bardzo, bardzo sprytnie postawiony.
Troszeczkę, tak, troszeczkę, troszeczkę się spóźnił tutaj z wejściem Tuters. No, mało by brakowało, żeby złapać przeciwnika.
Sylas z teleportem.
Widzimy, że już Sylas musiał się cofnąć, bo nie miałby możliwości, ale przyciąga się jeszcze do tego Kennena.
Ależ będzie piękne wejście! Jest! Jest! Bo nie da, nie da rady. Jak już trafi Sylas z tymi łańcuchami, to już praktycznie nie było szans tu na ucieczkę i mamy pierwszą krew przelaną dla Watahy. Teraz jeszcze Death Sentence złapany. No, gdzie jest latarnia? Latarnia! Tutaj Jarvan powinien właśnie użyć tej latarni, żeby dało się jeszcze bardzo ładnie to rozegrać. No, mimo wszystko flashem próbuje ratować się ten Braum, ale wchodzi Skarner.
Ale jest Skarner po trzeciej, mogą to odwrócić.
No, dobry fly i ucieczka flashem.
No musiał zostać jednak ten błysk spalony. Inaczej by się to potoczyło wręcz tragicznie, gdyby udało się wykopka zamrozić. No, bardzo przytomnie Sferko się tam pojawił, ale jest tutaj też Ahito ze środkowej alei, no i Sferko niby dobra akcja, ale jednak ostatecznie padnie. Świetna rotacja ze strony Talii, podczas kiedy na środku cały czas sam zostaje.
Bardzo chyba zła decyzja, żeby odsunąć się od wieży.
To jest...
Double kill.
No i double kill w tym momencie. Kto wie, czy nawet nie będzie trzecie zabójstwo.
Za chwilę może być i triple.
Będzie chyba dive'owany ten Draven, mam wrażenie. Jest prawda teleportacja, ale jest hook wyłapanie.
Oj, oj, oj.
No to musi być frag. To musi być frag.
To było niesamowite. Chociaż teraz jeszcze w opałach w tym momencie był ten Jace.
No i musiał użyć błysku, mimo tego, że teleportował się, żeby pomóc swoim sojusznikom.
Oj, oj, oj.
cztery do zera w tej chwili dla Watahy. No, rozpędziło się nam ta gra bardzo szybko.
No, ale i też bardzo przytomne zachowanie midlanera. Tutaj od Watahy zejście na dół. Przy, przybył jeszcze do tego również Jarvan dwa zero jeden Taliyah, także no dobry bonus na start.
Klis bardzo szybko przekonał się o tym, co się dzieje, jeżeli troszeczkę za późno zrotujesz, że to nie jest za dobra decyzja i koniec końców może to, może to spowodować stratę summonera w gorszym, w gorszej sytuacji nawet śmierć.
Mhm. No cóż, siedem minut za nami, cztery zero, tak jak już wspominaliśmy wcześniej, Jarvan już ze swoim czerwonym wzmocnieniem. Tutaj teraz sporo pracy <laughs> będzie miał ten Braum. <laughs> Ale również no, wynagrodzone mu to zostanie. Trochę złota tutaj otrzyma.
Troszeczkę złota dla niego chociaż, ale jest odcięcie za...
Oj, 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 jak to pięknie Wataha rozgrywa, ale widzimy, że udaje się uciec. No tam e, oczywiście błysk musiał być m, zmarnowany, no ale wi-
Krasnoludy w tej chwili nie mają żadnego błysku na swoim koncie. Wszyscy musieli go zużyć. Każdy zawodnik z ich drużyny.
ale zobacz, jak właśnie bardzo ładnie tutaj to Wataha rozgrywa, bardzo przytomnie, Taliyah pojawia się na tym dole, była ta ściana, także no wszędzie muszą czuć respekt gracze drużyny Krasnoludów przed swoimi rywalami. Death Sentence, ja nie wierzę.
No i wyłapany jest Nick Phil znowu, przyciągnięty do wieży. No niesamowite w tej chwili wykopek się prezentuje.
Nie wierzę.
Razem z Elegim na dolnej alei.
No, wykopek to jest to jakby też z jednej strony trochę standard, bo on naprawdę też W poprzednich sezonach, w sumie chyba mogę powiedzieć, też się tak prezentował. Oj, ten Draven, jak on zostaje wyłapany.
O.
Co prawda tam jest Skarner, ale on chyba nie zdąży pomóc. W międzyczasie walka na środkowej alejce i mało brakuje, żeby ten Jace wygrał, ale widzieliśmy Jarvan, jeszcze Skarner, double kill, ależ tutaj pogrom sieją gracze drużyny Watahy. No, martwiliśmy się, co to będzie, jak nie będzie Lumiego i Syrpiego, a tu proszę bardzo, Wataha sobie świetnie radzi, aczkolwiek teraz próbuje tutaj Adek odpowiedzieć, ale to może być niestety za mało. Za mało.
Nie może niestety ukraść już super umiejętności od Kennena, więc będzie musiał na to chwilę poczekać, ale proszę zobaczyć, na środkowej alei trzeci tower plate będzie padał. Kolejne złoto na konto drużyny Watahy. No muszę przyznać, że Mikil nie ma łatwego zadania na tej dolnej alei na Elegiego. trzy zero zero na koncie już Luciana. No i nic nie wskazuje na to, że ta liczba będzie się zmniejszać.
No, teraz wydaje mi się, że to tylko już tak naprawdę może się powiększyć. Blade of the Ruined King skończony, więc tam no, szybkość strzelania będzie przeogromna.
Na środku, no cały czas Klis próbuje, mimo że już dwa razy niekoniecznie mu się to udało, bardzo świetnie, bardzo dobrze sobie Achito radzi w tej chwili, a Klis no nie oddaje tutaj nic za darmo, tak naprawdę cały czas walczy, cały czas próbuje znaleźć tutaj swoje miejsce, ale na podorędziu Tuters cały czas przy Achito, no i Sferko.
Już wykopek podąża, także już widzimy, że przeciwnicy się cofają. No i kolejna ściana chyba się za chwilę zbliży. Uwaga, jest Death Sentence, jest oczywiście tutaj Tuters. No.
Nie, nie dają żyć Miklilowi i Krzysiowi na dolnej alei, naprawdę.
<laughs>
Nie przypadają za nimi jakoś szczególnie.
Wizja zniszczona przez Kennena. No to będzie bardzo, bardzo ciężka rozgrywka w tym momencie dla Krasnoludów, bo tutaj e, Wataha nie odpuszcza. Narzucili naprawdę bardzo mocne tempo. Kolejny play zniszczony.
Patrzę, patrzę teraz na pewno na Sferko, który powinien teraz zareagować, gdzieś zgankować, zdobyć jakąś przewagę dla swoich sojuszników, chociaż na górnej alei, gdzie to jest najłatwiejsze, Kennen przeciwko Sylasowi w końcu. E, Tymczasem jednak cały czas zero dwa na jego koncie, no niekoniecznie mu się to udawało do tej pory, e, więc powinien się obudzić, bo jeżeli tego nie zrobi jakoś szczególnie szybko, to znikąd ten powrót jego drużyny się nie pojawi.
Och, brakło zasięgu na tym Death Sentence. No wykopek naprawdę tutaj e, wchodzi na wyżyny, no i ten Thresh w jego rękach jest bardzo, bardzo śmiercionośny. Zobaczcie, dzięki temu tutaj na tej dolnej alejce jaka jest ogromna przewaga trzy zero, plus do tego jeszcze sto creepów na koncie tego Luciana, gdzie Draven ma dopiero tych creepów sześćdziesiąt siedem.
No i tak jak wspomniałem, to nie jest łatwe zadanie, poza tym ciężko się farmi w momencie, kiedy cię nie ma na linii, kiedy jesteś nieżywy.
Po raz kolejny wejście, tutaj Sylas bardzo mocno atakuje, ale widzimy, że ta wieża chyba pomoże! Adek bardzo dobrze odpowiada, no i jest ten honorowy kill póki co na konto Krasnoludów, chociaż teraz, no Draven tam próbował swoich sił, można nałożyć pasywkę.
Ale bardzo przytomnie Wykopek uratował swojego sojusznika. Gdyby jeszcze jeden stack był proknięty, to by się skończyło tragicznie, tak jak zresztą może się to skończyć teraz dla Thresha. Tym razem jednak nic go raczej nie uratuje. Lucian mu latarni nie rzuci, ale na pewno tutaj przyjdzie z pomocą Tuters, który już zniszczył Dravena, teraz jeszcze do tego dorzuca Brauma, no i Sferko, mimo dobrej inicjacji, to jednak musi oddać triple killa na konto Jarvana.
Rozniesiona ta dolna linia, no nie można nic innego chyba tutaj powiedzieć, po prostu rozniesiona, chociaż teraz wpada tutaj rozwścieczona Taliyah, nie ma szans najprawdopodobniej ten, że ten, że Boże, Jace, o.
Face. Klis nie miał szans, nawet Flash mu nie pomógł za bardzo, ponieważ no troszeczkę zły kierunek obrał.
I
Za chwilę Taliyah odpowiedziała kolejnym skillshotem, no i mamy już jedenaście do dwóch w zabójstwach, mamy już pierwszą cegłę też na konto e, Watachy. No bardzo dobrze to e, póki co dla nich wygląda. E, Jeżeli mają jakąkolwiek okazję wygrać linię, to chyba właśnie to jest górna aleja, gdzie Adek tutaj bije się na chwilę obecną z Franchesterem. No ale to jest level dziewiąty do levela dziesiątego tutaj, no ta przewaga w doświadczeniu troszeczkę przeszkadza.
no cóż, będzie tutaj wycofanie się. Mamy Jarvana, który oczywiście zabierze czerwone wzmocnienie. No bardzo dobrze ta gra się rozpoczęła. No tutaj trzynasta minuta dopiero. To jest naprawdę bardzo dobre rozruszanie tej, tej gry przez ekipę Wata.
No to rozruszanie to jest moim zdaniem delikatnie powiedziane, jest tylko jest czternasta minuta się rozpoczęła w tej chwili, a mamy sześć tysięcy to te przewagi już teraz.
Jest, no jest tyle samo killi ile minut, także bardzo dobrze. <laughs>
No i zazwyczaj mówimy to w kontekście bardzo chaotycznej walki, gdzie kille są po jednej i po drugiej stronie. Mało, mało kiedy zdarza się, że z tych trzynastu killi jedenaście jest na koncie jednej z drużyn.
O, tutaj bardzo ładne zagranie. Nie pozwala się cofnąć dolnej alejce ten Sylas. To jest
No bardzo dobra rotacja w jego wykonaniu, ponieważ teraz górna aleja jest praktycznie odsłonięta. Jest tam co prawda Kennen razem ze Skarnerem. Pytanie, czy mogą tutaj cokolwiek zaradzić na puszującego Luciana.
teo- teoretycznie już nie, no bo tutaj jeszcze do tego wszystkiego dochodzi Jarvan, który jest widziany na tym totemie. Jace próbuje lawirować, ale te obrażenia, które zadaje w tym momencie ta Taliyah, no to jest po prostu pogrom na tej środkowej alejce i rzut kamieniem!
A jeszcze flash!
No to było, to, to, ta, tak na sucho to było da, daj kam...
Centymetry zabrakło, żeby ta Taliyah umarła od power shota, naprawdę.
To było daj kamienia! <laughs> <laughs> Tak na sucho. Daj kamienia i proszę bardzo. No i cóż, mimo wszystko Wataha nie zwalnia tempa. Wataha tutaj chce bardzo szybko rozprawić się ze swoimi przeciwnikami. Póki co, no nie ma, nie ma oporu, no mówiąc kolokwialnie, chociaż teraz Lucjan może zostać wyłapany. Lucjan, on próbuje walczyć, jest tutaj zebrany na żądło, no i niestety zostanie rozstrzelany, chociaż mało brakowało, żeby to w tym momencie zginął ten Draven.
Jest shutdown, co było bardzo potrzebne dla Krasnoludów w tej chwili, ale trzynaście trzy, cały czas te sześć tysięcy, prawie siedem już się utrzymuje. Wieża na środku również powinna paść w piętnastej minucie. No nie zapowiada się to zbyt dobrze, zwłaszcza że Rift Herald jeszcze na środku jest puszczany i nie ma za bardzo jak tutaj wybronić, dopiero teraz się grupują zawodnicy Krasnoludów.
No, ulti Skarnera zostało podebrane. Także to też jest dobry sygnał.
Zobaczymy, jak wykorzysta to tutaj ten Sylas.
Bardzo ładnie zagrana ściana. Dwie wieże za darmo.
No i wszystko wskazuje na to, że będzie szarża na trzecią.
Oj, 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 Wataha, co tam się dzieje? Ależ to będzie pogrom. Trzy kile na koncie Watachy, za chwilę będą cztery. Co prawda jest tam Jarvan, który jako chyba jedyny polegnie w tej walce, ale to, co Wataha w tym momencie wykonała, to jest po prostu mistrzostwo świata.
To prawie ace praktycznie, to jest wieża przy inhibitorze i może nawet inhibitor w minucie szesnastej.
Niesamowite, niesamowite zagranie od tutaj graczy z ekipy Watu. No to, co przed chwilą zrobili. Odcięcie najpierw, żeby nie dało się obronić wieży, a potem frontalny, bezlitosny atak na krasnoludy. No i krasnoludy musiały uznać wyższość Watachy w tym starciu. No i mamy siedemnaście cztery, także dziesięć tysięcy powoli się przy, przydaje.
Ten ult Skarnera, którego ukradł Sylas, nawet nie był potrzebny.
Mhm.
Cały czas jest dostępny dla niego w razie kolejnej walki.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem, co tutaj y, będzie w stanie ekipa krasnoludów zdziałać, czy w ogóle cokolwiek będą w stanie zdziałać w momencie, kiedy, można powiedzieć kolokwialnie, jedzie na nich czołg. To to jest normalnie jak przejechanie czołgiem albo walcem.
No szans bym nigdy nie przekreślał, zawsze jakieś są, muszą się przede wszystkim wziąć w garść i poszukać jakiegoś zabójstwa przede wszystkim. No walki drużynowe e, wyglądają o wiele lepiej póki co po stronie Watachy, ale e, mają do tego narzędzia zawodnicy Krasnoludów. Mają narzędzia do tego, żeby powalczyć z przeciwnikami jak równy z równym. Mają odpowiednio, może nie jak równy z równym, bo brakuje złota, ale mają odpowiednią ilość narzędzi, efektów kontroli tłumu, żeby gdzieś tam wyłapać jakąś osobę poza pozycją. Może zdobyć kolejny shutdown, z tego jakoś się zesnowballować i powrócić do tej rozgrywki. Tylko no, czasu mają coraz mniej, prawie dziewięć tysięcy złota przewagi to już jest. No i w momencie, kiedy ilość tysięcy złota przewagi jest większa niż połowa czasu, która minęła, no to coś jest nie tak.
Dzień dobry.
A nawet i do widzenia.
Do widzenia.
A nawet i do widzenia.
Do widzenia razy dwa.
Mm, to ta gra chyba...
Ale trzeba pochwalić za hooki, trzeba pochwalić zdecydowanie Wykopka za hooki, ponieważ już kilkukrotnie widzieliśmy, że dzięki jego zagraniom możemy powiedzieć o dodatkowym zabójstwie na konto Watahy dziewiętnaście do czterech.
Tak.
Pogrom po prostu. Sama Wataha ma więcej zabójstw niż minut. No jedna, jedna drużyna ma więcej zabójstw niż minut.
Mhm. <laughs>
To tego jeszcze nie grali.
No, co zrobić? No, pierwsza gra była naprawdę wyrównana, a tutaj Wataha, wydaje mi się, że Wataha zbyt długo czekała na tą swoją rozgrywkę, że stwierdzili, nie no dobra chłopaki, bierzemy to na siebie. Teraz kolejny świetny hook. O, Kennen się rozpłynął. I jeszcze do tego oczywiście wejście od tego Sylasa, no nie wiedzą, co mają począć gracze drużyny Krasnoludów i to może być powolutku zbliżający się koniec tej pierwszej mapy.
No super miniony zbliżają się do bazy, a nie ma za bardzo jak ich niszczyć. Brakuje obrażeń zawodnikom Krasnoludów w tej chwili, żeby chociaż z minionami sobie poradzić.
Kolejny hook.
No ależ daleko teraz poleciał Wykopek, ale do pytanie, czy zostanie jakoś za to spaniszowany, no nie sądzę.
The box. Nie.
Na pewno spaniszowani zostaną Krasnoludzi za to, że nie przygotowali się do rozgrywki.
Nie ma Nie było obrażeń.
No i
Nie było po prostu obrażeń. Kolejny hook! Wykopek, co ty robisz? Ja wiem.
Wykopek prezentuje tutaj swojego skilla, że warto było brać tego Thrasha jak najszybciej.
Wykopek, Wykopek, ja wiem, że jest nowy sezon, ale proszę cię, uspokój się. Kolejny hook.
Jeszcze jeden na zakończenie.
Nie, no to po prostu mistrz. To jest... Wykopek to jest mistrz.
Mam wrażenie, że to jest chyba rekordowa gra, jeśli chodzi o Ligę Akademicką.
Niesamowite.
Chyba tak szybkiej jeszcze nie mieliśmy.
Mieliśmy, mieliśmy inżynierów, którzy skończyli e, osiemnaście i pół chyba.